Dzisiaj o filmie z sortu tych niskobudżetowych, ale też przede wszystkim abstrakcyjnych, czyli mamy tutaj do czynienia z horrorem komediowym, ale też czarną komedią na pewno. I opowiada nam tutaj twórca historię morderczej maskotki, czyli tematyka, która była już wielokrotnie i pytanie tylko, czy ten film cokolwiek nowego wnosi, to od razu powiem, że nie. Natomiast jest to debiut pełnometrażowy Karla Holta, który tutaj również jest głównym bohaterem, właśnie gra naszą postać, która z tym, że swoim misiem musi walczyć. Wielkobrytyjska produkcja, nie wiem, czy tak się mówi, ale po prostu Wielka Brytania produkowała to cudo. No właśnie, ja też mam takiego swojego pluszowego pierdolca, tylko tutaj diabeł tkwi w szczegółach być może, a chodzi mi o to, że nigdy nie wyrzucaj swojej ukochanej maskotki.
Under any circumstances, don't throw him out.
Bo jak to zrobisz, to może się zdenerwować i przyjść po prostu się na tobie mścić. A nawet niekoniecznie na tobie, ale mordując wszystkich wokół, co oczywiście wpływa na ciebie bezpośrednio, bo kto ci uwierzy, że twoja maskotka morduje? No mimo, że jesteśmy w abstrakcyjnej konwencji, to jednak policja czy po prostu ludzie podchodzą do tego racjonalnie i podejrzenia mogą wtedy spadać na tego typa, prawda? Także ja swojego pluszowego tutaj grzecznie trzymam, nie wyrzucamy, pamiętajcie. Benny loves you, prawie mi spadł. W każdym razie taki jest oryginalny tytuł, czyli Benny cię kocha. Tak, kocha naszego głównego bohatera na śmierć i życie, można powiedzieć. Pogadamy dzisiaj spoilerowo, ponieważ to już jest produkcja sprzed paru lat, konkretnie z 2019. Po drugie bardzo niszowa, po trzecie głupia i no niestety dosyć mizerna, więc nie będę tutaj ukrywał ważnych rzeczy. Natomiast jeżeli tego typu koncepty was interesują, taka a la Megan, tylko bez budżetu zupełnie, to możecie najpierw nadrobić. Jest na polskim VOD, tylko nie sugerujcie się, jak ktoś zajrzy na Filmweb czasem trwania, bo tam jest podpisane, że trwa prawie 2 godziny, tak naprawdę nie, bo półtorej normalnie, tylko źle ktoś wpisał. No i jest to materiał też z dedykacją dla Łukasza Pennywise'a. Pozdrawiam, dziękuję za polecajkę, bo sam sobie tego nie odkopałem, akurat nie znałem tego filmu nigdy wcześniej, to znaczy nie słyszałem o nim, nie widziałem go też nigdy. To był mój pierwszy seans, moja pierwsza styczność z tym czymś, także Penny to odkopał dla mnie i ten materiał mu właśnie dedykuję. Dziękuję jeszcze raz za kolejny miesiąc wsparcia tutaj Penemu. No i powiem wam, co tutaj według mnie nie zadziałało.
Jak wiecie albo nie, debiut pełnometrażowy zawsze wiąże się z pewnego rodzaju wyzwaniem, a szczególnie gdy masz mikrobudżet. No i w wypadku tego typu filmu można nadrabiać po prostu beką, soczystymi scenami, czy zaangażowaniem widza na takiej zasadzie seansu z pogranicza guilty pleasure, bo chyba nikt na poważnie tego traktował nie będzie. Natomiast no tutaj wydaje mi się, że ten twórca ma problem z udźwignięciem tej konwencji, z tchnięciem w nią czegokolwiek świeższego, chociaż jakichś pojedynczych elementów, takich rzeczy, których jeszcze do tej pory nie było, żeby to chociaż kilka scen było takich, to wtedy spoko. Natomiast to jest taka sklejka, taka powtórka z rozrywki, trochę taki recykling, czyli tak naprawdę sklejenie jakiegoś, nie wiem, Toy Story z laleczką Chucky, jest ten Benny cały, tylko tak, zacznę może od pierwszych 20, czy tam, no mniej więcej 25 minut, bo ja nie wiedziałem, co się dzieje, <laughs> ja nie wiedziałem, czy ja dobry film włączyłem. Wiecie, jak są kucharze, ale ci tacy profesjonalni i oni tak szybko kroją, nie? Że dosłownie mrugniesz, już cała marchewa pokrojona. To ja miałem wrażenie, że tak właśnie jest zmontowane te pierwsze 20 minut. Tryliard ujęć, cięć, szybko, coś tam, bla, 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 nie wiadomo co do czego, z czym się łączy, po prostu jakaś totalna sieczka, ale gdzieś tam powiedzmy po właśnie około 10 wprowadzają nam tego naszego głównego bohatera. Okazuje się, że to już jest gość po 30, który jeszcze mieszka z rodzicami. No i mają świętować właśnie urodziny tego naszego głównego bohatera, ale ci rodzice nieoczekiwanie giną, bo tak się sytuacja potoczyła. Na ojca coś spadło, matka wbiła łeb w świeczki w torcie, <laughs> no i on teraz musi zacząć życie na nowo, bo tak naprawdę już rodzice tutaj nie będą, nie wiem, gotować, sprzątać, pilnować go. Co prawda on ma pracę, ale cały dom spada na jego utrzymanie tak naprawdę. A tam też jest jakiś kredyt i jest trudna sytuacja, niby mu po prostu zmniejszyli raty, ale wtedy musiałby kilkukrotnie więcej jeszcze spłacić odsetek, bla bla bla. Ale misio nasz właśnie, ten misio głównego bohatera bardzo szybko rozwiązuje tę sytuację, bo dosłownie lada moment zabija tego właśnie gościa, nie wiem, pracownika banku chyba, czy kogoś tam po prostu, kto ten kredyt miał ogarnąć, takiego typowego cwaniaka, co chciał tutaj dużo na tym pewnie zarobić. No i tak naprawdę jednego po drugim potem morduje, czasami kogoś, kto przeszkadza naszemu głównemu bohaterowi, a czasami kogoś, kto się po prostu w jego życiu gdzieś tam pojawi.
No i dodatkowo jeszcze on zostaje zaraz wyrzucony z pracy, więc już w ogóle dramat, ale jest mu zaproponowane niższe stanowisko, jeszcze z niższą pensją. No to ciężki temat, tak? Jak ktoś stracił rodziców. Tylko tutaj wiadomo, nic nie jest traktowane na poważnie, więc generalnie cała akcja kręci się wokół tego diabelskiego misia po prostu.
Robotic killers. A whole universe. They've got different personalities, weapons.
Have you had a brain hemorrhage?
No i tak, właśnie te pierwsze 20-25 minut to jest totalna sieczka. Potem dopiero wchodzimy w taki już bardziej klasyczny montaż, czy w opowieść, która wiesz, co się dzieje w scenie. No i można by było to po prostu pociągnąć w stronę takiej totalnej jatki i totalnej beki. I tej jatki trochę tutaj jest. Oczywiście nie ma pewnie tak dużo, jakby mogło, bo ograniczenia budżetowe, ale generalnie jakieś mordobicie jak najbardziej. Wiadomo, że wszystko to jest troszeczkę takie, no dziecinne, bo jakaś maskotka chodzi tam, więc to jest takie trochę bajkowe, ale z drugiej strony właśnie przebijane gdzieś tym gorem, czy po prostu takimi krwistymi scenami rodem z jakiegoś porządnego slashera. To nie znaczy, że ten film jest porządny, żeby była jasność, ale chodzi o to, że makabra jest dosyć duża, jucha się leje, także te kontrasty tutaj no, są typowo pod te konwencje robione. Natomiast, no niestety, jak pierwszych 20 minut się praktycznie nie da oglądać, to potem jak już troszeczkę się to uspokaja, to nie ma tak naprawdę takiego punktu, według mnie przynajmniej, który pozwoli się zaangażować w końcu, czy zacząć chłonąć tę historię, bo okej, no tam od, nie wiem, 30 minuty do 60 w miarę mi się jeszcze udało z jakimś lekkim zaangażowaniem to oglądać, sprawdzać po prostu, w jaką stronę ta historia pójdzie, czy coś tam o tych bohaterach będzie więcej. No, ogólnie chciałem się dowiedzieć, co się wydarzy, ale na ostatnie pół godziny to już odpłynąłem. Na takiej zasadzie, że po prostu w ogóle moje zaangażowanie było już chyba ujemne. Nie, że zasnąłem, nie, że odwracałem wzrok, ale po prostu tak siedziałem, siedziałem, dobra, kończę już. To jest to samo, co w każdym innym filmie, tylko jeszcze z mnóstwem po prostu dziur scenariuszowych, totalny ser szwajcarski. I tak naprawdę była jedna scena w tym filmie, ona trwa, nie wiem, 30 sekund dosłownie, która mnie realnie rozbawiła, a mianowicie jak ta maskotka goni takiego pieska, to jest pies szefa naszego głównego bohatera. Ten szef podrzucił mu tego psa na chatę, żeby go popilnował dla niego, a ten se gdzieś z dupeczką pojechał. No i ten misio biegnie z nożem za tym psem, czy tam z siekierką i rzuca tą siekierką, to jest w slow motion, tak, no i wiecie, ten piesek zgonuje niestety, jest takie pip, tak pisknął oczywiście przy tym dedzie, no nie jestem w stanie tego odwzorować i to mnie rozbawiło. No oczywiście w kontekście czarnego humoru, takiej groteski, no bo wiadomo, że nie chodzi o to, że o, zwierzak dostał z siekiery, ale jaja, nie? Na poważnie by to nie było śmieszne w takiej konwencji, no to jest tylko beka, bo wiadomo, że tam po prostu Po tym, jak był faktycznie prawdziwy piesek, to zaraz zostało to w następnym ujęciu podmienione na jakąś maskotkę, która... No ten film jest na tyle głupi, że nawet nie dopieszcza takich podstawowych detali, bo ten piesek w formie maskotki jest ze dwa razy mniejszy od tego prawdziwego pieska i widać, że jest totalnie sztuczny, ale no to jest wszystko takie durne, więc tutaj już no, nie ma to większego znaczenia, ale tylko mówię, że nie dopieszczamy tutaj takich właśnie, no jednak rzeczy, które po prostu widać, jak nie mrugniesz, no gołym okiem praktycznie. Także to było śmieszne, gdzieś tam się jeszcze raz zaśmiałem, bo na przykład główny bohater stwierdził, że... To znaczy, to nie tyle, że stwierdził, ale tak to tutaj działa, że musi nie lubić ludzi, bo maskotka morduje tych, na których mu zależy, między innymi. Więc jak kogoś nie lubi, to też nie jest spójnie utrzymane, żeby była jasność, ale miał taką babeczkę z pracy, z którą kręcił i mówił jej, że muszę udawać, że cię nie lubię, żeby cię Benny nie zamordował. No więc na przykład, żeby pokazać, jak on to jej nie lubi, to i tak zdzielił z liścia z całej pety, nie?
Musi myśleć, że cię nie kocham.
W ogóle na początku też tam matka chyba dzieciaka strzeliła z liścia. To jakieś takie randomowe sceny, które mnie gdzieś tam trochę potrafiły rozbawić, ale najbardziej to z pieskiem.
I said, shut it!
Natomiast poza tym, no już niestety, totalna nuda, a rozwiązuje się cała sytuacja tak, że to ten misiek namordował, ale wiadomo, przez cały film jak się przewija tam policja, no to jak już dopatrzą się, że coś jest nie tak, to wiadomo, że zrzucona jest wina na głównego bohatera, bo nie dostał awansu na przykład w pracy, wręcz jeszcze został zdegradowany, to pewnie ma motywację, żeby mordować. No i kto ci łyknie taką historyjkę, że miś morduje, więc główny bohater nawet się do tego nie przyznaje, tylko próbuje to wszystko tuszować. No ale potem policja już dostrzega, że po pierwsze mają na swoim aparacie zdjęcia tego misia, który siedzi z nożem, potem widzą już na własne oczy w finale, że on atakuje, że tam lata z tą kosą i chce mordować. No więc dobra, policja to wie, ale wyobraźcie sobie, jak macie teraz dwóch policjantów, oni to wszystko widzieli i teraz mają jechać na przykład na komisariat i powiedzieć, że miś latał z nożem i mordował. To albo ktoś tam pomyśli na tym komisariacie, że zwariowali, albo generalnie jakaś mocna odklejka, albo nie wiem, ktoś ich opłacił, cokolwiek. No więc o dziwo to tutaj główny bohater do więzienia nie trafi, chociaż w teorii to on jest odpowiedzialny za te morderstwa. Pada tam taki komunikat, ale totalnie nic się z tym nie dzieje, bo on sobie po prostu jedzie gdzieś z tą swoją dupeczką. No a policja pomaga tutaj wręcz zatuszować to wszystko, bo są przekonani, że właśnie nikt nie uwierzy w tę historię, że to misiek mordował, dlatego pomogli i ten bohater jakimś cudem się z tego wykaraskał wszystkiego. Nawet pada zdanie, że pewnie jesteście ciekawi, jak się z tego wygrzebałem, po czym zmienia się temat i nie mówią nam, jak się z tego wykaraskał, wiemy tylko, że policja pomogła to zatuszować. No ale przecież ktoś musiał być odpowiedzialny za te morderstwa, no nie? I nawet jak był, to nie trafił do więzienia. No ale dobra, to jest abstrakcyjna, durna historyjka, nie będę analizował jakiejś tutaj logiki głęboko. W każdym razie bohater gdzieś tam jedzie z babeczką, miś jest pokazany.
No i puenta tutaj jest taka, że w sumie już powiedziałem na początku, nigdy nie wyrzucaj swojej ulubionej zabawki. Potem trzeba tuszować całe te zbrodnie, a potem nawet jak ci życie jakoś i tak pójdzie do przodu, bo jednak cudem do kicia nie trafisz, to ta maskotka i tak przeżyła i ona gdzieś tam będzie. Po prostu bądź ostrożny, no i w sumie co, no tyle, no jakby nic więcej. Także tak, pluszowy pierdolec mój jest ładniejszy od Benego. Tyle. Benego dostałem od Penego, więc Penny dziel się w komentarzu, jak ty się bawiłeś na tym filmie, bo widziałem, że twoja ocena jest trochę wyższa od mojej. A jeżeli chodzi o moją właśnie gwiazdkową ocenę, no to jest to 4 na 10. Nie, wiecie, w sumie to nie. Taka była moja pierwsza myśl, że dam 4, ale daję 3, bo naprawdę, no co, dwie sceny mnie rozbawiły i chwilę byłem zaangażowany, reszta to jest po prostu tandeta, kicz. I to mogłoby działać właśnie w formie guilty pleasure, to o czym już mówiłem, że niektóre produkcje są tak głupie, tak tandetne, tak absurdalne, tak kiczowate, że po prostu bawią, że ciekawią, ale w taki abstrakcyjny sposób, że wiesz, że to nie jest na poważnie, ale świetnie się na tym bawisz i masz frajdę nawet jak to jest generyczne, ale tutaj no niestety nie bawi, a nudzi. Nie daje tej rozrywki, nie daje tej frajdy, a daje powtórkę z rozrywki, z którą nic się więcej nie robi, bo reżyser nic świeższego, chociaż momentami właśnie nie potrafi w to tchnąć, więc max 3 na 10 mogę dać, nie wiem, za dwie dobre sceny, za jedną głównie z pieskiem. I dlatego, że nie jest to najgorszy też film na świecie w tej swojej konwencji, ale po prostu jest no, trochę nudny, bo on ma tę makabrę, ma tę groteskę, tylko on nie potrafi tak się tym sprytnie zabawić, ten reżyser tutaj, głównie mam na myśli, jednocześnie główny bohater, żeby to widza angażowało. Ale na pewno będą osoby, które lepiej oceniły, bo widziałem chociażby właśnie ocenę Penego, widziałem jakiś krytyk na filmie, dał szósteczkę, więc może kogoś to bardziej wkręciło. Ja być może za dużo już tego typu rzeczy widziałem, a może po prostu ten humor, który w teorii lubię i on działa tutaj tak na papierze, może jest tak właśnie trochę za mało w kontekście czasami usadzany, że gdy zbudujesz lepszą, dłuższą, no znowu mi pluszowy tym razem już spadł, jak zbudujesz taką dłuższą sekwencję, która no jest abstrakcyjna, ale gdzieś tym humorem po prostu spojona, humor takim spoiwem byłby tutaj, by to się jakoś łączyło, żeby to było na dłuższą metę i skalę, to wtedy pewnie spoko, ale to są jakieś randomowe, pojedyncze sceny w stylu skeczyki, może dlatego, nie wiem, rozbawiły mnie ze dwie rzeczy, a reszta to była taka, wiecie, randomiza scen, pierwsze 20 minut właśnie siekanka, kroimy marchewę w montażu, nie wiem, dziwne rzeczy się tam działy. Tyle ode mnie, bo nie ma co biedolić już w mojej opinii tutaj, więc kończmy ten materiał, kończ panie waść, coś tam wstydu oszczędź, przekręciłem, trudno takie życie. Tyle ode mnie, 3 na 10 jest to słabe, kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie dzisiaj hashtag Benny, Chucky Toy Story, nie wiem, guilty pleasure, ale nie dla mnie, może dla kogoś. No i piszcie, co sądzicie, możecie spoilerować na temat tego filmu, bo to jest spoiler talk. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję Penemu jeszcze raz za wsparcie, za polecajkę mniej, tym razem mnie przykatowałeś czymś no ciężkim, <laughs> ale może coś lepszego wpadnie za czas jakiś, zobaczymy. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się i strzała.